Witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam Was na nowy film. Marka Snapps zapytała, czy nie chciałabym pokazać Wam swoich pomadek, swojej kolekcji pomadek, szminek, jak zwał, tak zwał, także dzisiaj pokażę Wam to w odcinku, jak również pokażę Wam na Snappsie. Jeżeli ktoś nie wie jeszcze, co to jest Snapps, Snapps jest to taka aplikacja, już o niej kiedyś mówiłam, jest fajna na pogrupowanie swoich rzeczy, do segregacji i tak dalej, żeby mieć wszystko w jednym miejscu. Także ja na Snappsie się nazywam GlamPaula, możecie mi tam dodać, jeśli macie ochotę. No i tak jak mówię, dzisiaj pokażę Wam w filmie moją kolekcję pomadek, jak również pokażę Wam ją na Snappsie. Wstawię tam wszystkie zdjęcia. O co chodzi ze Snappsem? Pokrótce powiem, jest to taka aplikacja, gdzie możemy dodawać swoje zdjęcia, możemy tam ustalić, czy to zdjęcie będzie prywatne, czy publiczne, możemy tam dodawać różne półki, czyli na przykład posegregujemy, że tutaj mamy szminki, tutaj mamy buty i tak dalej. No i wyszło teraz kilka nowości w Snappsie, także Wam szybko, pokrótce opowiem, co tam jest nowego. Pierwsza rzecz, jaka nowa się pojawiła, jest mianowicie to, im więcej polubień ma zdjęcie, tym wyżej idzie one do góry, czyli jest po prostu większe prawdopodobieństwo, że ktoś zobaczy naszą fotkę i to zdjęcie jest wyżej pozycjonowane. Wiadomość numer 2 jest taka, że teraz można wysyłać do każdego wiadomość prywatną, czyli tam widzicie, spodoba Wam się tutaj twórczość jakiejś osoby, czy to na przykład makijaże, bo na przykład dużo ludzi makijaże wstawia albo nie wiem, swoje wzory na paznokciach, możecie do niej napisać, możecie się skontaktować z taką osobą. A trzecia wiadomość jest taka, że możemy sobie teraz szukać po wybranych nas zainteresowaniach, czyli po prostu możemy omijać takie rzeczy, które nas nie interesują, czyli tak jak w tym wypadku interesują nas produkty do ust, to możemy sprawdzać te produkty do ust. Ok, bez zbędnej gadaniny zapraszam Was serdecznie dzisiaj na kolekcję moich produktów do ust. I tak, na samym początku powiem, że nie mam tych produktów dużo, bo jak przygotowywałam się do tego filmu, dużo rzeczy po prostu wywaliłam, bo stwierdziłam, że skoro tego nie używam, to po prostu po co ma to leżeć, Więc jeżeli nie noszę szminek, bardzo często używam różnych pomadek typu Baby Lips. I jeżeli chodzi o Baby Lips, ja Wam teraz nie pokażę całej mojej kolekcji Baby Lips, ponieważ ja taki film o każdym rodzaju Baby Lips zrobiłam. Będziecie mieli tutaj zrobione adnotacje do filmów. Pierwszy film był Baby Lips zwykła wersja, później była Elektro, później była Dr. Rescue, czyli tam wszystko pokazałam na ustach, jak również swatche. Wszystko możecie się tam dowiedzieć, ale tak w ogóle pomyślałam sobie, że fajnym by było pomysłem zrobić taki film oddzielny z moją kolekcją Baby Lips, gdzie powiedziałabym Wam tam o moich ulubionych, z tym, że dzisiaj się bardziej skupiamy na szminkach, także tego Wam nie będę pokazywać. Bardzo lubię też takie pomadki typu Nivea, bo one są nawilżające, trochę kolor dają. Jeżeli chodzi o moje filmy, to bardzo często nakładam, że tak powiem, to samo, bo mam kilka swoich ulubionych produktów i w tym momencie jest do Was taka prośba. Napiszcie w komentarzu, jaka jest Wasza jedna ulubiona szminka. Jedna. I napiszcie w komentarzu, to może ja się na coś skuszę, zobaczymy, zobaczymy. Przejdźmy teraz może do szminek, które najczęściej noszę. Tak, Szminka z Golden Rose numer 02, którą bardzo, ale to bardzo często noszę na filmach, niestety się zgubiła i nie wiem, gdzie jest, więc chyba będę musiała ją odkupić. Więc jeżeli jesteście zainteresowani, jak ona wygląda, to ostatni raz pokazywałam ją w ulubieńcach kosmetycznych. Adnotację zrobię Wam tutaj i tam miałam ją na ustach, tam zrobiłam zbliżenie i tak dalej. Co mam teraz, pewnie Was interesuje. Może zacznę robić swatche, podciągnę sobie rękaw, żebyście mogli wszystko widzieć. Przybliżę się do Was. Słuchajcie, jest to Revlon, taki stick, tylko wszystko się zmazało. Nie widać tutaj w ogóle nic, żadnych napisów. Jest to 020 Love Stick Passionate. Jest to, słuchajcie, taki stick wykręcany, jak możecie zauważyć, taka kredka. Zapach delikatnie miętowy, co na początku mnie bardzo wkurzało, bo ja nie za bardzo lubię takie zapachy. Na ustach wygląda bardzo fajnie. Co najważniejsze, ona się w te usta wżera i naprawdę kolor jest superowy. No świetnie, uwielbiam, uwielbiam właśnie takie fuksje, takie róże, to jest dla mnie coś naprawdę fajnego. Tak jak już mówiłam, ta z Golden Rose 02 Velvet Matte mi się zgubiła, ale mam coś podobnego, właściwie to odkryłam, przypomniałam sobie o tej pomadce, jest to Rimmel Kate, a numerek jest to 104. I zaraz zrobimy sobie swatcha, zaraz Wam pokażę, jak on będzie tu wyglądał. No i wydaje mi się, ostrość, halo, wydaje mi się, że ten kolor jest bardzo podobny do tego Golden Rose, tylko że jest chyba nieco ciemniejszy. I co lubię w pomadkach Rimmela z serii Kate tutaj? Właśnie sobie przypomniałam, że naprawdę mają piękny zapach i to jest jedna z moich pierwszych pomadek, jaką kupiłam i widzicie, zapomniałam o niej, także myślę, że teraz ona będzie odkopana i będę częściej ją nosić. Jedną z moich pierwszych, jak również ulubionych pomadek jest to taka pomadka bardzo tania z Essence 04 On The Catwalk. Ja pamiętam, że zgubiłam ją kiedyś w taksówce i na pewno ją odkupiłam, bo tak mi się podobała. Taka czerwień, ale niestandardowa. Możecie zobaczyć również taka przybrudzona na swatchu. To jest trójeczka. Pokażę Wam jeszcze z bliska, żebyście widzieli. Jest tutaj. Pomadka ta może nie utrzymuje się jakoś rewelacyjnie, jak na przykład ta pierwsza, którą pokazywałam, ale jest stosunkowo tania i naprawdę mi się bardzo fajnie sprawdza. Fajnie wygląda, do poprawek, do torebki jest ok. Jedna z moich ulubionych czerwieni, której może jakoś często nie noszę, bo słuchajcie, jest to pomadka matowa z Vipery o numerze 107, tutaj jest nadrukowana. No i te maty są naprawdę ciężkie, słuchajcie, w utrzymaniu, bo to może naprawdę być kłopotliwe, trzeba mieć też bardzo ładnie usta wypielęgnowane, ale czerwień jest po prostu, nigdy nie miałam Russian Red z Maca, ale wydaje mi się, że to jest właśnie taka czerwień albo Ruby Woo i ona wybiela zęby. Tutaj macie swatcha zrobionego. Ja kiedyś w filmiku jednym wystąpiłam w niej i naprawdę bardzo Wam się podobała, także naprawdę jestem z niej zadowolona. Jeżeli chodzi o utrzymywanie tej pomadki, to naprawdę fajnie się utrzymuje i Vipera też droga nie jest. Następnie chciałabym Wam pokazać coś z Gosha. Z Gosha właśnie miałam błyszczyk, a teraz mam pomadkę. Chciałam Wam przybliżyć, ale ten numerek jest taki malutki, że nie fokusuje. W każdym razie jest to 86 Kitsch. Sprawdźcie. Też jest taka właśnie przybrudzona. Ja lubię takie przybrudzone odcienie i nałożę ją koło tej pomadki z Rimmela, o. Jak możecie zobaczyć, tutaj jest właśnie ta z Gosha, tutaj jest ta z Rimmela. No i ta bardziej w czerwień wpada, tamta w róż. Też jest taka przybrużona, ale też fajnie wygląda. No i ta pomadka nie jest już taka mocno matowa, nie daje takiego mocnego matu. Fajnie się przedstawia na ustach, znalazłam ją kiedyś w Glossy Boxie. No i zdecydowanie moje cztery ulubione pomadki. Są to pomadki, słuchajcie, z Maybelline. Uwielbiam serię, jest to seria Color Sensational. I tu mam najpiękniejsze moje kolory, które bardzo, ale to bardzo często noszę. No po prostu to są moje takie cudeńka i w ogóle pokażę Wam jeszcze coś. Dostałam ostatnio z Maybelline właśnie z tej serii kolejne jakieś nowości, tym razem właśnie są to maty, bo te Color Sensational nie są takie bardzo matowe, a te właśnie mają być matowe, więc jeszcze ich nie testowałam. Dajcie mi znać, jeżeli chcecie, to mogę w jakimś filmiku to przetestować albo coś, więc napiszcie koniecznie w komentarzu. Tą część ręki chyba poświęcę na swatche moich ukochanych pomadek. Powiem Wam tak, uwielbiam, ale to uwielbiam te wykończenie, bo to nie jest mat, to jest takie moje idealne wykończenie pomadek, utrzymują się bardzo dobrze. Jeżeli się zjadają, to nie zjadają się tak nie wiadomo jak, że tutaj kontur nam zostaje. Zjadają się równomiernie, oczywiście trzeba je poprawiać, ale naprawdę do torebki wrzucić nie ma żadnego takiego babrania, jak czasami z tymi pomadkami matowymi, że ciężko coś tam, wiecie, poprawić bez jakiejś konturówki. To jest naprawdę spoko. Zaczynam od mojej ulubionej, czyli 175 Pink Punch. Taką samą nazwę nosi jedna z Baby Lips, jak się nie mylę. Spójrzcie, jaka jest piękna. Wydaje mi się, że też kiedyś o niej w ulubieńcach mówiłam. Wiem, że chyba też Alice ją lubi. Zobaczcie, jaki to jest piękny odcień. Naprawdę jestem po prostu nim zachwycona. Kolejny numerek, który chcę Wam pokazać, jest to 540 Hollywood Red. O tą pomadkę, powiem Wam, pytało mnie się mnóstwo dziewczyn. Pamiętam, kiedyś byłam na jakiejś imprezie, poprawiałam sobie w łazience usta i właśnie dziewczyny były nią zachwycone, bo to nie jest taka klasyczna czerwień. Właśnie moim zdaniem to jest taka czerwień w moim mniemaniu hollywoodzka. Zobaczcie, robimy kolejnego swatcha. Naprawdę, no dawno jej nie miałam. Muszę sobie ją jakoś niedługo nałożyć. Spójrzcie, jaka jest piękna. Na ustach zdecydowanie lepiej się prezentuje niż na tych wszystkich swatchach, bo wiadomo, tutaj już mamy tyle tych kolorów, że można się pogubić. I dwie kolejne, dwie ostatnie to są po prostu takie istne petardy, istne żarówy, którą częściej noszę, tak sobie przypomnę. Chyba Vivid Rose. Vivid Rose, tak. Numerek 904 Vivid Rose. No i to, słuchajcie, już jest taki neonik naprawdę. Róż neonowa, superowa, muszę powiedzieć, naprawdę jest super. No i na deserek neonowy koralik, czyli 910 Shocking Coral. Pomadkę miałam kiedyś na sobie i naprawdę miałam takie usta rażące, takie neonki na jakimś filmie. Kto mnie ogląda często, kto mnie ogląda regularnie, wie, że ja naprawdę bardzo lubię takie neonowe kolory i często je nakładam. Dla mnie ten ostatni koralowy, neonowy kolor jest takim kolorem jak moja bluza. Oczywiście tutaj są światła, tu wszystko inaczej może wyglądać, ale ta bluza, uwierzcie mi, że na żywo to jest taka totalna I tak naprawdę mój makijaż wygląda tak, że kiedyś, kiedyś robiłam kreski grube, to było kiedyś, więc wtedy jak już się nałożyło usta, to wyglądało to za dużo. Teraz maluję po prostu rzęsy, rozświetlacz, bo to nawet nie jest cień na oko, podkład, puder i piękny kolor na ustach, także naprawdę mi się te kolory podobają. Postaram się Wam zrobić to swatchy, jak to wszystko na ustach wygląda, ale ta czwórka to są zdecydowanie moi ulubieńcy i to są moje ulubione pomadki, które po prostu uwielbiam. Także co, pokazałam Wam dzisiaj moje pomadki, które w sumie są dostępne dla każdego, bo to są takie pomadki, które można dostać w każdej drogerii. Nie mam żadnych pomadek z Maka, jakoś mnie do tego nie ciągnie, może jedynie do Russian Red, ale tyle razy co się przymierzałam, to jeszcze nigdy jej nie kupiłam, ale wydaje mi się, że to jest pomadka trudna i zdecydowanie nie jest na co dzień, ale może macie jakąś pomadkę z Maka, która jest na co dzień fajna i którą byście chcieli mi polecić. No i tak jak mówię, napiszcie koniecznie dziewczyny w komentarzu swoją jedną, jedyną, ulubioną, ponadczasową pomadkę. Moja to jest Golden Rose 02, która niestety została zgubiona i jest mi z tego powodu bardzo smutno. Dajcie mi znać, czy chcielibyście taki filmik o kolekcji moich baby lipsów, to mogę coś takiego podsumować, bo teraz wydaje mi się, że byłoby to za dużo i trwałoby to po prostu za długo. Także co, ja dziękuję za oglądanie. Jeżeli film się podobał, to poproszę o kciuki w górę, buziaczki. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!